Witajcie w kolejnym odcinku Hiperfizyki dla początkujących.
Rozkręciłeś się.
Hej! <laughs> Jacek Sokal opowiada o rzeczach, które się fizjologom nie śniły. Najkrócej można rzec.
No, w piętnaście minut zwykle.
Hej, czyli, czyli gęstości przerabiamy. Czymżeż są te gęstości? Tak dla przypomnienia, może sobie usystematyzujmy to, co do tej pory powiedzieliśmy.
No, w hiperfizyce jest to ilość informacji na daną jednostkę przestrzenną, czyli na szklankę.
No.
Szkla- w szklance jest coś. Jak jest powietrze, to jest rzadkie, jak jest woda, to jest gęstsze, jak jest yy, miód, to jest jeszcze gęstsze, a jak są żwir, <laughs> żwir to jeszcze gęstsze, a beton to już całkiem, tak?
Miód. A wosk z ucha to już w ogóle. <laughs>
Więc to jest tak jak w przypadku naszej trzeciej gęstości, czyli naszej fizyczności, ilość pewnego materiału na, na przestrzeń, na szklankę, na kubik, czyli metr sześcienny, na mieszkanie, na świat, na wszechświat, prawda? Na, na jakąś jednostkę. Niekoniecznie musi być to jednostka metryczna.
I dzielimy te gęstości wedle y, cyferek i skali numerycznej na pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą i siódmą.
I siódmą. No to
Czyli ta siódma to już jest ostatnia gęstość, a później już tylko wiatr hula.
przypom- przypomnijmy, że to tak jest schematycznie ułożone i zredukowane do siedmiu, natomiast można wyróżnić wiele różnych y, jeszcze takich podwarstw w tych y, gęstościach, podgęstości.
Pod gęstości.
Tak, czyli na przykład woda staje się rzadsza, jak się ją gotuje, tak?
<laughs> Albo lodem.
A gęstsza, a gęstsza, tak, jak się ją zamraża. Więc y, taki przykład y, z rękawa.
Okej. No to ja już hiperfizykiem jestem prawie.
No właściwie to tak, tylko działaj, tak?
Powiem ci, <laughs> to, to wygryzę cię na wykładach.
Na swoją korzyść. <laughs> Dawaj, dawaj. Jest za dużo, jest za dużo ludzi, którzy powinni to wiedzieć, a za mało wykładowców, którzy to wykładają, więc powinno...
<laughs> Okej.
Życzę powodzenia, chętnie ci pomogę.
Nie podejmę się.
<laughs> Nie, to są łatwe rzeczy.
<laughs> Nie. No do tego dążymy, żeby to były łatwe, tak.
Tru, trudność, trudność jest wtedy, kiedy wchodzimy w stopień zaawansowany i trzeba zrozumieć, jak te informacje się przemieszczają, dlaczego są nielokalne, czyli alokalne, inni mówią, tak, to na jedno wychodzi. No i wtedy, jak poruszamy siatki świadomości, to wtedy zaczyna się już troszeczkę trudniejsze rzeczy.
Tak, tak. Ja sam się już zacząłem gubić powoli.
Tak, dlatego nie mieszajmy. Na razie omówmy to, żeby widz po oglądnięciu paru czy parunastu części miał ogólną orientację na, ten, na temat schematu, w jaki sposób powstaje rzeczywistość.
Mhm.
Tak? Jeśli robi założenie, że jest coś więcej niż tylko rzeczywistość materialna.
Tak jest.
No i piątą żeśmy sobie omówili. Bardzo byłeś niezadowolony z, z poprzedniego odcinka.
Tak, no bo to tak niesprawiedliwa jest troszkę taka.
Sprawiedliwość nie istnieje.
O.
Sprawiedliwość to wymysł y, człowieka właściwie. No i może jeszcze i innych cywilizacji, ale to wszystko się skupia wokół siewców życia, czyli, czyli ludzi. Więc y, my oceniamy, my ocen- tak, ale ja będę się przy niej trzymał, bo ja po prostu wiem, że tak jest.
Da- daleko posunięta teza, powiem ci.
A wytłumaczę to i obronię tą tezę.
Dobra.
Tylko nie dzisiaj, nie teraz.
<laughs> Sprawiedliwość nie istnieje, tak. We Wrocławiu nawet, powiem ci, na jednym z budynków y, y, ważnego urzędu, jakim jest sąd, jest Temida, czyli ta panna od y, y, rozstrzygnięcia, tak?
Te.
Winien, winien, tak.
Aptekarz taki.
I wyobraź sobie, że no, Temida kojarzy ci się z czym? Z zakrytymi oczami, prawda? Przepaską.
Tak, a tam nie ma?
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma. Jedyna chyba Temida znana mi w Polsce.
<laughs> To po, ale to po wyborach czy przed wyborem <laughs> jej zdjęto?
Nie, ona, ona od czasów, ona od czasów Niemca podobno już jest taka, ponieważ artysta miał taką koncepcję i wizję, wizję artystyczną, że y, zamieścił tam Temidę bez opaski.
No ale to z drugiej strony, jak ona miałaby popatrzeć na tą wagę, gdzie przeważa?
Taka prowokacja artystyczna. No właśnie.
Jak ona ma zamknięte te oczy? Coś mi to grubymi nićmi szyte.
Ale jest to jakby poparcie na twoją tezę, że twojej tezy, że nie ma sprawiedliwości na świecie.
Może to jest Artemida, <laughs> czyli taki artystyczny wyraz Temidy.
Ale jest taka opcja.
<laughs> Dobra, wróćmy do, do poważnych zagadnień. Ta czwarta gęstość, której żeśmy nie omówili, bo piąta, z której byłeś niezadowolony, że, że, że ta sprawiedliwość tam taka nie istnieje w sensie dosłownym.
Mhm.
No to gdzie ona istnieje, jak jej nie ma tam? Znowu śledzimy światło z lodówki. No ona istnieje na czwartej gęstości.
Mhm.
Czyli my wytwarzamy w swoich myślach, umysłach różnego rodzaju prawa, zakazy, nakazy, po to, żeby, żeby ustanowić jakąś sprawiedliwość. Pisany kręgosłup moralny, od tablicy Hammurabiego, później przez mizerne kopie mojżeszowe, aż do jeszcze bardziej mizernych chrześcijańskich, też wyznaczają pewien kręgosłup moralny.
Mhm.
Tablica Hammurabiego, chociaż ona też została skopiowana ze wcześniejszych czasów sumeryjskich, ale jako pierwsza istnieje w zapisie, że możemy sprawdzić, podejść do kamyczka i no tak, rzeczywiście, nie, cudzo, nie cudzołóż, nie kradnij i tak dalej.
Mhm.
<clears throat> Później to zostało przekopiowane na tak zwane tablice, tablice mojżeszowe, ale tylko dziesięć wybiórczo. Tak? A później chrześcijanie sobie to skrócili do dziewięciu, bo potrzebowali jednak rysować ikonografię jakieś robić i sprzedawać e, Odpusty w postaci konkretnych jakichś palców, nieboszczyków i tak dalej. Strasznie nekro...
O relikwiach <laughs> mówi, mówimy.
O relikwiach mówimy tak, ale to takie nekrofiliczne trochę, przynajmniej w części.
A które z, z, z tych dziesięciu przykazań obciąłeś? No bo <laughs> cały świat zna dziesięć.
Nie ja obciąłem.
A ty?
Żaden świat nie zna dziesięciu, co najwyżej żydowski świat zna dziesięć, bo, bo, bo oni nadal posługują się tym i u nich nie można rzeźbić wizerunku tego, co na niebie i tego, co na ziemi. Ba, co, nawet nie można wypowiadać imienia Boga, skoro ma imię. Tak? Więc oni się trzymają tego pierwszego przykazania, podczas mhm. kiedy chrześcijanie nie. Potrzebują mieć święte obrazki e, lub krzyże z, z denatem na, powieszonym na szubienicy, prawda? Te relikwie, o których mówiliśmy, więc to wszystko,
Chyba na krzyżu.
no krzyż jest szubienicą.
Tak?
Tak. Śmierć krzyżowa była śmiercią przez uduszenie. Mo- możemy to wytłumaczyć, ale to nie wiem, czy w hiperfizyce wypadałoby to.
Nie, to <laughs> taka wycieczka była po prostu.
<clears throat> Nie, nie, technicznie rzecz ujmując, to było, to była śmierć przez brak powietrza.
Mhm.
Yy, zrobimy na ten temat program.
Pokaz zrobimy.
Pok-
<laughs> Zapraszamy chętnych, gdyby ktoś miał ochotę wpaść do nas.
Ale zdaje się, że w krajach południowej Ameryki tam się chętnie krzyżują, tak słyszałem.
Tak.
Więc można by było pojechać na wycieczkę taką turystyczno-poznawczo-religijną.
Ale to pokazówki chyba takie. To tak jak byłem na pustyni w, w, na Saharze i nomadów spotkaliśmy.
Tak, a z tyłu były kibelki, prysznice.
I Coca-Cola.
<laughs>
<laughs> I na trzy cztery oni szybko wstawali od tych Coca-Coli i udawali <laughs> lud pustynny.
No. I, i, pie, i, i piekli placki na, na kozim łajnie.
Tak.
No, no tak, no to takie, taka atrakcja turystyczna i później wracasz do Polski i mówisz, że widziałeś Afrykę. Wróćmy do tej gęstości, bo przecież o hiperfizyce ma, mieliśmy gadać.
E, tak, tak. O właśnie.
Ach, Janusz, bo się rozgadujemy.
Ja...
E,
Dobrze mi się z tobą gada.
co on gada?
<coughs> A propos gada.
A propos gada. O, widzę, że zmieniłeś koszulkę. Ale też jest God is busy, a nie God.
<laughs>
Ja muszę... Co ty masz tam napisane? A, że Bóg jest zajęty.
No to tak. Jak mogę ci pomóc?
No Bóg, no Bóg jest ciągle zajęty, bo On poznaje siebie, tak? Z tej siódmej gęstości.
O, i proszę, jak sprytnie przeszedłeś.
No. Wróćmy do, te, do tej sprawiedliwości.
Mhm.
No my u, ustalamy pewne reguły gry. Oceniamy, czy coś jest dobre, czy złe, czy jest dla nas korzystne, czy niekorzystne, co społecznie będzie dobre albo nie, poprzez ustanawianie praw, e, poprzez e, na przykład pomoc socjalną, czy też w ogóle państwo socjalne, jak już jesteśmy przy sprawiedliwości, żeby tym słabszym pomagać na przykład, co oczywiście y, Nie wychodzi nam w naszych systemach zarządzania państwowego i, i to jest kulawe i nawet czasami zabawne.
Mhm.
Ja się lubię pośmiać.
No niestety.
Zaprosimy kiedyś socjologa, to, to, to nam ukaże to z punktu widzenia swojego.
Co więcej, zaprośmy jakiegoś biednego, <laughs> który nie dostał pomocy, a obiecali.
Doskonały pom- doskonały pomysł.
No.
Więc ta sprawiedliwość jest wytwarzana przez nas. To my decydujemy.
Czyli jest względna i bardzo umowna.
Jest bardzo względna i bardzo umowna. Posiadamy niestety struktury, które są wrażliwe. Pierwszą strukturą, która jest bardzo wrażliwa i oczywista, jest trzecia gęstość i nasz układ nerwowy, który reaguje na ból. Ale na czwartej gęstości mamy coś takiego jak yy, rozterki, czyli gdzieś w głowie lub naokoło głowy. Mamy tak zwany ból emocjonalny, czyli serca. To też jest czwarta gęstość, ponieważ serce mimo swojej fizyczności i oczywistego yy, zadania, jakie, jakie ma w naszym organizmie, to jeszcze oprócz tego produkuje taką samą falę jak mózg, bo jest unerwione po prostu.
Mhm. Tak.
I jeszcze w dodatku silniejszą, więc też to należy, to odczuwanie, przeczuwanie, profetyczne jakieś przeczucia, to one wszystkie należą do czwartej gęstości. Do czwartej gęstości również należą światy astralne na przykład, piekło, niebo, czyli wszystko to, co ewentualnie zostało wyrzeźbione w naszej podświadomości lub świadomości i my jesteśmy w stanie sobie to wyobra- wyobrazić, to ezoterycy nazywają to, że to jest jakiś myślokształt. Zazwyczaj odnoszą to do konkretnej sytuacji albo do konkretnej czynności osoby, prawda?
Mhm.
Natomiast ten myślokształt może być dużo większy. On może się rozciągać na cały świat, wyide- wyidealizowany, taki jak na przykład niebo, bo, bo tych wzorców nieba jest dużo. W hinduizmie jest inne niebo, w chrześcijaństwie no kompletnie inne, właściwie nikt nie wie jakie, chętnie bym się dowiedział.
Mhm.
Muzułmanie mają swoje bardzo konkretne niebo, bo do nich najwyraźniej trzeba konkretami, tamte dziewice i tak dalej, tak?
Mhm.
Mówiliśmy o wikingach, że mieli ten tęczowy most i za, za mostem wkraczali do krainy bohaterów. No i w każdej właściwie religii inne jest wyobrażenie nieba. Inne, mm, czyli nagrody ostatecznej za prawidłowe zachowanie, czyli <laughs> przedterminowe zwolnienie.
Czyli nagrody ostatecznej takiej.
<laughs> Natomiast obraz nie, piekła jest już bardziej zbliżony we wszystkich tych religiach, ale też jest to obraz mentalny. Więc jeżeli ktoś od dzieciństwa ma wpajane, że w piekle, które jest w dodatku pod ziemią, jest gorąco, bo tam się na paleniskach takie duże kotły ustawia ze smołą i tam się później gotuje w tej smole ludzi, I diabły są koniecznie koloru czerwonego, mają rogi i trójzęby. Względnie takie duże widelce i tam y, albo podkuwają <clears throat> tychże cierpiętników, albo ich podtapiają. Trudno mi powiedzieć, bo te obrazy, ikonografia chrześcijańska była statyczna, a teraz mogłaby być na przykład dynamiczna. Można by było nagrywać filmiki, jak jest w piekle, prawda?
W trzy D.
W trzy D i puszczać na YouTubie. Dlaczego Kościół się za to nie wziął, ja nie wiem, bo przecież taka promocja.
No dlatego, że papież Franciszek ostatnio powiedział, że nie ma piekła.
No i widzisz, jednym słowem czy zdaniem zlikwidował całe wyobrażenie mm, przez wieki pielęgnowane przez Kościół.
Popatrz, jak się zmieniło.
No okej. Dobra, jest lub nie ma.
Co, co w zamian, no?
Nie no, w międzyczasie wymyśli, wymyślono taką pralnię dla dusz, yy, czyściec, yy, który też nam wskazuje, że Kościół jest świadomy istnienia czwartej gęstości, bo to jest po drodze, tak, ten czyściec.
Czyściec. Mhm.
Zanim dostaniesz się do nieba, czyli tutaj w domyśle do piątej gęstości, czyli wrócisz do swojego domu, gdzie nie ma bólu, nie ma głodu, jest właściwie całkiem y, fajnie, jest klawo. No nie ma co prawda telewizji, ale jest y, na przykład możliwość podglądu tych maluczkich na planszy tutaj na trzeciej gęstości, jak oni się tam zachowują. Więc właściwie to jest y, serial niekończący się, mnóstwo sezonów i, i, w ogóle, <laughs> i, i generalnie y, prorozwojowy, tak? Zawsze się coś dzieje, prawda? Nie wiem, czy to format akurat <laughs> i skąd wzięty, w każdym razie działa. I tak żartobliwie o czwartej gęstości mówiąc, to tych warstw w czwartej gęstości może być bardzo wiele, ponieważ nasza wyobraźnia może nam podpowiadać bardzo różne rzeczy, tak? W tym także na czwartej gęstości lubimy być przechwytywani przez takich strażników, którzy yy, wmawiają nam, że my musimy coś odpracować. I dopóki w naszej yy, świadomości, czy podświadomości nawet, nawet bardziej, jeżeli w podświadomości, yy, istnieje jakiś wzorzec yy, odpokutowania za, za winy, no to taka czwarta gęstość daje się na tą sztuczkę nabrać, tak? I wtedy inkarnuje mniej lub bardziej z sensem, zawsze jakiś jest, ale nie jest wypuszczana już do korsupa, do piątej gęstości, do tej właściwej, właści- właściwego domu.
Nie, nie, niegodna jest.
No tak, bardzo często ta moja wina, przecież bicie się w piersi w kościele, nie jestem godzien i tym podobne stwierdzenia programują ludzi na to, że, że oni wcale tej szczęśliwości pośmiertnej osiągnąć nie mają prawa. A później jeszcze spotykają po drodze różne zjawiska i istoty, które potwierdzają to w sposób oczywiście bardzo dobrotliwy i, i przyjemnie się tego słucha.
Nie, bo może to chwilowe takie, nie jestem godzien na tę chwilę, ale obiecuję poprawę i zrobię wszystko, żeby dostąpić zaszczytu. Czyli na razie nie jestem godzien.
Zazwyczaj nie robią, czyli ta poprawa i te obiecanki poprawy to jest to są jak...
Pokuta.
Nie, no to jest, wiesz, to są obiecanki takie jak przy wyborach, no kiełbasa wyborcza. I każdy obiecuje, a i tak się nie poprawia.
No ale dziesięć zdrowasiek odmówisz, pięć razy dookoła kościoła się przebiegniesz i no to jest wentyl bezpieczeństwa taki, żeby nie zwariować może.
Wygodne, co? Bardzo wygodna rzecz. Wygodna rzecz. Pokuta,
W ten sposób.
ale po co w ogóle to robić? Bo widzisz, jak zaczniemy omawiać kolejne gęstości, które żeśmy ominęli, taka, bo ta tajemnicza druga i pierwsza to już żeśmy mniej więcej powiedzieli, na czym to polega, natomiast ominęliśmy szóstą.
No tak.
Ominęliśmy szóstą dlatego, że na szóstej tak niezupełnie istnieją istoty. Częściowo istnieją, częściowo nie istnieją, natomiast jest całe mnóstwo informacji.
Mhm.
I myślę, że zrobimy jeden program o tej szóstej gęstości, bo on jest niezwykle istotny dla ludzi. Dlaczego? Bo przy omawianiu tejże czwartej, przy której jesteśmy, tam są, tam rodzą się w naszych myślach ta sprawiedliwość, ta niesprawiedliwość, to dobro, to zło. Jesteśmy skłonni do oceny, do, w związku z tym do różnicowania się. Czyli ona właściwie jest odpowiedzialna za to, że my stajemy się oddzielni. Bo fizycznie, jak wiesz, jak mężczyzna pochodzi z innego plemienia i kobieta z innego plemienia, nawet ma odmienną barwę skóry, to nic im w zasadzie nie przeszkadza w tym, żeby się pokochać.
I mieć dzidzie.
I, i mieć dzidzie jeszcze dodatkowo, czyli dokonać aktu fizycznego jeszcze dodatkowo. I, i jakoś to w, w, nie różnicuje ich. Ale jeżeli już wy, przyjdzie...
Ku Klux Klan ma inne zdanie na ten temat, no ale...
No więc właśnie do tego zmierzam. Więc wystarczy jakiś yy, yy, średnio świadomy, albo może i świadomy, natomiast yy, niekoniecznie przy zdrowych zmysłach charyzmatyczny przywódca, który stwierdzi, że kolor skóry, który będzie na przykład koloru piasku, albo biały, albo różowy, albo jakiś tam, jest znacznikiem tego, że jesteśmy narodem wybranym i w związku z tym cała reszta to są już B, tak? To są podludzie.
Mhm.
No i wtedy zaczyna się, ale to się nie zaczyna w momencie, kiedy my widzimy różnice fizyczne, bo ja właściwie widzę, że ty jesteś inny ode mnie. W związku z tym nie należysz do mojej rasy, tak? Po pierwsze jesteś starszy o dwa lata, a to już w ogóle cię dyskwalifikuje, tak?
Dyskwalifikuje. <laughs>
Poza tym inaczej się ubierasz. I, i mi to nie odpowiada. Więc yy, wynocha z mojej rasy.
Czyli na każdym poziomie można sobie znaleźć takiego antagonistę.
Tak. Tak, to, to są sztuczne podziały, do których doprowadzono po to, żeby nas skłócić. Od początku do końca, yy, do końca, czyli do dzisiaj, W-, mamy nadzieję, że nadejdzie nowa era, kiedy ludzie zrozumieją, że dusza nie ma koloru.
Mm.
I, to, i wtedy nadejdzie ten, ten przełom.
A jak ma?
<laughs> No widzisz, przy omawianiu piątej gęstości powiedzieliśmy, że to jest konstrukcja energetyczna.
No.
W związku z tym nie może mieć koloru, bo kolor jest...
A nie da się zobaczyć energii?
Oczywiście, że się da zobaczyć energię,
No właśnie. Musisz ją widzieć w jakimś kolorze, żeby ją zobaczyć.
ale to jest dalej czwarta gęstość, czyli wszystkie zjawiska auryczne należą do czwartej gęstości. Czyli jak widzimy aurę i określamy jej kolor, tak, bo są tak, tacy ludzie, którym się otworzyło takie narzędzie i potrafią to zobaczyć, a jak nie, to mogą sobie sfotografić w tym, w aparacie kirlianowskim i sprawdzić na metr, na cztery, na ile to sięga, jakiego jest koloru, bo już w kolorze się robi.
Mhm.
Jak ja się uczyłem o aparatach kirlianowskich, to tylko w czarno-białym była oczywiście fotografika. Ale teraz już poszło to daleko dalej. Podobno są nawet takie aparaty jeżdżące, obwoźne, że można sobie zamówić, przyjedzie, zrobi i masz aurę.
Mhm.
Albo po prostu zadzwonić do pani, która widzi aurę i niech ona to namaluje. Jest taka artystka, bardzo ją zresztą lubię, przyjemna dziewczyna, ale nie będziemy prowadzić tutaj reklam. <clears throat> Ja taką aurę też sobie wyrysowałem, znaczy pozwoliłem na to, żeby mi wyrysowano, bo ja niestety tego zjawiska nie widzę aż tak wyraźnie jak ona. Ale to nadal jest czwarta gęstość.
Mhm.
Jeżeli widzimy zakres falowy, który mieści się w widmie światła białego, to, na, to, nadal, to nadal nie będzie piąta gęstość, bo na piątej gęstości takiego y, widma nie możemy rozpoznać. Przede wszystkim musimy mieć oczy do tego, żeby to rozpoznać. A na piątej gęstości oczu nie ma.
Nie ma.
Nie takie w każdym razie, jak, jak my mamy. Obserwacja wygląda inaczej.
Mhm.
Jak? Nie wiem. Nie wiem, jak wygląda obserwacja z piątej gęstości, więc nie będę się tutaj przechwalał.
No to dowiedzmy się i opowiemy o tym w następnym odcinku.
A... No okej. Dobra, dzięki.
Dziękuję bardzo. Nie ma oczu na piątej gęstości?
No nie.
Do zobaczenia.